Mniejsze miejscowości oraz wioski na obrzeżach miast to tańsze nieruchomości, tańsze działki deweloperskie oraz tańsze lokale. Tańsze działki można wtedy zdobyć, żeby na przykład zacząć inwestycję deweloperską. I ja też tak myślałem pięć lat temu. I czy to był dobry wybór? Czy to jest dobre myślenie? Finalnie u mnie na pierwszej inwestycji <clears throat> ta niedroga działka to było tylko osiem procent całej inwestycji deweloperskiej, czyli dziewięćdziesiąt dwa procent to były inne koszty. Czyli finalnie, pomimo że działka była tania, to nie wpłynęła aż tak na pozytywny wynik oszczędności w budowie. Natomiast na co wpłynęła? Na to, że z kolei działka zlokalizowana dalej od droższych terenów miast powoduje, że klienci muszą zdecydować się na ulokowanie swojego życia, zakup lokalu w lokalizacji, która jest dla nich mniej atrakcyjna. Więc mój learning, to czego się nauczyłem wtedy, to właśnie tania działka to nie był dobry pomysł i możliwe, że tańszy lokal i tania działka może nas skusić, ale niekoniecznie będzie to dobry wybór pod kątem sprzedaży i szukania klientów.